Cześć, czołem, kluski z rosołem, koniec stycznia 2025 roku. Super jest ta koalicja obywatelska. Nie no, w ogóle same gwiazdy, sami jacyś, nie wiem, no pomyleńcy sami, no bo jak to nazwać? Myrchy zapominają o darowanym domu, nie wiem, w zeznaniach podatkowych ciągle im się coś nie zgadza każdemu, później powie, że przeprosił, później powie, że poprawił, później, że to nie wie, kto to napisał. Kotula zapomina, że jest bez wykształcenia, mówi o doktoratach, a wychodzi, że maturę skończyła tak naprawdę i oszukuje, pracuje w ministerstwie, jest minister, zresztą w ministerstwie, które do nikogo jest niepotrzebne, no ale przeprosiła. Teraz ten komunistyczny twór, minister edukacji mówi <laughs> o polskich nazistach, którzy stworzyli obozy koncentracyjne i tak dalej. Ludzie, nie za dużo tego? Nie za dużo tego? Nie za dużo ta banda nieudaczników, nieudolnych, którzy nie są w stanie zaradzić, pomóc, nie wiem, powodzianom tak jak trzeba, usunąć skutków albo ostrzec i tak dalej, i tak dalej. Czy wy będziecie długo tak pobłażać, a on coś powie, przepraszam i powiedzą w studiu w TVN, no przeprosił przecież, posypał głowę popiołem, uwielbiam powiedzenie przyjął na klatę. Gówno mnie to obchodzi, przyjął na klatę. Jakie nazistowskie, polskie nazistowskie? Jakie? Jakie pomyłki z wykształceniem wpisywanym roku po rok we wszystkich dokumentach? Jakie darowizny, których nie było, a były, a nie były, a było, a domy, a coś tam, coś tam. Ten kibel robi za 650 tysięcy, a ci mają dom w Błoniu za 700. No czy wy myślicie, że będziecie tak tych ludzi rolować, oszukiwać? Jak długo jeszcze? Na litość boską, miejcie trochę szacunku. Już nie mówię, ja to mam was wiadomo gdzie, ale do tych swoich wyborców, tego miliona debilnych serc, co tu przyjechało za kaszankę na festyn do Warszawy. Dali się ogłupić. To jest po prostu coś niewiarygodnego, jak wy macie ludzi za gówno. Nigdy nikt w ten sposób nie traktował ludzi. Oczywiście, PiS ma swoje za uszami, ale nigdy nikt aż tak.